Dzień dobry kochani, witajcie 4 czerwca 2023 roku w piękną niedzielę. Jest tak piękna, że wyobraźcie sobie, że przypomniało mi się, że nie zrobiłem dobrych wiadomości o godzinie 15 czasu angielskiego, bo wróciliśmy ze spaceru, z miasta i z gdzieś tam tych moich obowiązków, które mam. Dlatego cieszę się, że tutaj jestem i cieszę się, że w porę się zorientowałem, że te dobre wiadomości, no fajnie, żeby były zrobione, bo jak wiecie, ten tydzień kończy się tygodniem prowadzenia. I dzisiejsza pełnia, ta cała przestrzeń energetyczna, która teraz występuje, jest takim najwyższym szczytem, którego możemy dotknąć w tym roku. Nie dość, że to jest połowa roku, to jesteśmy właśnie w takiej najwyższej przestrzeni energetycznej, na takiej pięknej fali, właśnie na tej fali prowadzenia. I to, co u mnie się dzieje i to, co dzieje się w przestrzeniach, jest naprawdę fascynujące. A co zobaczymy i co będzie się działo w tym tygodniu? Oczywiście za chwilkę się dowiemy, bo sprawdzimy to po kolei, jak to wszystko będzie wyglądało. Użyjemy standardowo naszych kart wsparcia. Tutaj sobie tylko to wyłączymy, żeby nam nie przeszkadzało. Karty wsparcia są oczywiście do pobrania za darmo na mojej stronie internetowej dolinacudow.pl. Więc zobaczmy, jaki będzie ten tydzień czerwca. Pierwszy tydzień czerwca. Od dziś do przyszłej niedzieli. Będzie to tydzień pod znakiem jakim? Dalej. Jesteśmy prowadzeni. Prowadzenie oznacza, że jeśli podjąłeś się jakiegoś zadania, jeśli świadomie wybrałeś przestrzeń, w której teraz jesteś, to świadomie ją kreuj. Prowadzenie teraz, prowadzenie w tym tygodniu wiąże się bardzo mocno z kreowaniem tego, że jeśli właśnie decyzja została podjęta, to konsekwentnie idziemy do przodu. I może wcześniej człowiek nie robił się, bo bał. Tak teraz robi się, tego robi to, czego się boi, ale tylko dlatego, żeby to przełamać. I to jest piękne powiedzenie, które gdzieś tam usłyszałem ostatnio i tak bardzo mocno jest ze mną, że wszystko to, co się dzieje tutaj w Dolinie Cudów i co się będzie działo, bo dzisiaj o 19:30 dowiecie się, jakie duże wydarzenie Dolina Cudów będzie tutaj organizować. Tak, to prowadzenie przyda się każdemu z nas. Jeśli właśnie, i znowu tutaj tylko wraca ta przestrzeń, że jeśli wybrałeś świadomie, to świadomie to kreuj. I świadomie idź do przodu. Nie schodź z tej drogi. Ale pamiętaj, że zawsze możesz zmienić zdanie. Zawsze możesz powiedzieć stop, ja już tego nie chcę, ja zmieniłem zdanie, ja doszedłem do innych wniosków. I tylko te sytuacje były po to, żeby mi to pokazać. I jestem za nie bardzo wdzięczny, ale po prostu dziękuję, wysiadam. I ciekawe, jaki będzie ten tydzień. Dobra, okej. <clears throat> Obok prowadzenia mamy co? Jeszcze jakąś radę poprosimy. O, patrzcie, sama wypadła, jak powiedziałem, rada. <laughs> I widzicie, mamy drogę na ślubny kobierec, jak to się mówi, nie wiem dokładnie. To jest taka przestrzeń, w której wiele rzeczy będzie odkrywane, będzie oświadczane, będzie pokazywane. I w tym tygodniu to jest dobry czas na jakieś nowe projekty, nowych ludzi, nowe spotkania. Wszystko to, nad czym pracowaliśmy od początku roku, no teraz fajnie, żeby kwitło. Fajnie, żeby pokazywało przynajmniej po części tą drogę, w której idziesz. A jeśli jeszcze tego nie czujesz albo czujesz się zblokowana, to może warto się przełamać i zrobić coś w tym kierunku. Bo ten ślub tutaj tak bardzo mocno jest tym działaniem i tym takim oświadczaniem tych wniosków, do których doszłeś. I tutaj tylko przeczytam zdanie, które przykuło mi uwagę. Ja zazwyczaj tego nie robię, ale tutaj jest takie coś jak: ślub jest dowodem na silnie ugruntowaną wiarę w moc miłości. Jest dowodem na silne ugruntowanie, na to, że to właśnie schodzi tutaj na ziemię i działa w imię miłości. I wszystko to, co robisz w tym tygodniu, fajnie, żeby właśnie było napełnione tą intencją miłości i tym, że robisz to nie dość, że dla siebie, to jeszcze robisz to z pożytkiem dla innych. Więc no, cieszę się, że te karty wypadły, bo to, co dzisiaj ogłoszę, też będzie poniekąd wynikiem tego, co tutaj mówię. Dobrze. Co dobrego jeszcze w tym tygodniu nas czeka? Zobaczmy. Co dobrego czeka nas w tym tygodniu?
Ja nie wiem, czy ta karta już nie padła w ostatnim czytaniu. Nie pamiętam, bo trochę tych czytań codziennie robię. I mamy tą ósemkę różdżek. Zawsze możesz się zatrzymać. Ósemka różdżek oznacza, że może się dziać wiele rzeczy w tym samym momencie. I wybieraj te, na których się skupisz. Nie pozwalaj sobie na to, żeby tracić energię na rzeczy, które nie sprawiają ci przyjemności i które nie dają ci korzyści. Korzyści jakichkolwiek, nie tylko materialnych, ale i emocjonalnych. Bo my bardzo często odmawiamy sobie przyjemności w imię czego? To jest <clears throat> też wniosek tego, o czym wczoraj rozmawialiśmy tutaj na YouTubie, dlatego zwróćcie proszę na to uwagę. Czy czasem nie wybieracie rzeczy, które są wam niepotrzebne, albo dzieje się tyle rzeczy i nie wiesz, co wybrać? Wybierz to, co jest dla ciebie najważniejsze i poddaj się temu prowadzeniu. Ale może jest też ktoś, tak jak ja, kto lubi być ciągle w akcji, lubi działać i robić wiele rzeczy naraz. Więc tutaj tylko chodzi o to skupienie. Skup się na tym, czego potrzebujesz na dany moment i wszystko będzie dobrze. No dobrze, świetnie. Teraz kolorek. Kolorek na ten cały tydzień, który będzie nas wspierał. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Właśnie przed chwilą wróciliśmy ze sklepu i arbuza też przywiozłem do domu. Więc mamy kolor arbuzowy, który mówi: baw się dobrze ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Ja bym powiedział, żeby się bawić samemu ze sobą. Żebyśmy tak nie oddzielali siebie od tego dziecka, bo tak naprawdę stają się to dwie osoby. A my mamy cieszyć się życiem, jak to dziecko, albo jak my byliśmy dzieckiem, tak samo. I żeby z tego korzystać. Bo to też jest oczywiście trójeczka, jako numerolog, no muszę o tym wspomnieć, że to jest taka przestrzeń komunikacji, dobrej zabawy, tego działania, tego zabawy, cieszenia się z działania, więc korzystajcie z tych przestrzeni. Zobaczcie, jakie te karty są barwne w tym tygodniu. I właśnie nie dość, że niebo nam pokazuje i kwiaty, wszystko co kwitnie, jest barwne, tak my też i nasze życie może być barwne. Tylko my nadajmy temu kolory. Właśnie na przykład biorąc ze sobą arbuza albo kolor arbuzowy, albo po prostu za każdym razem, kiedy zobaczysz arbuza w sklepie, uśmiechnij się i wyobraź sobie, że ten kolor jest wokół ciebie. Dobrze. I na koniec weźmy sobie myśl pozytywną. Jaka jest na ten cały tydzień? Zobaczmy.
Zobaczmy. Dla nas wszystkich na ten cały tydzień. Myśl pozytywna to, ale super. Świetne podsumowanie tego wszystkiego, bo myślę, że to jest też podsumowanie tego tygodnia. A jeśli ktoś nie oglądał wczorajszego spotkania, to zapraszam, bo naprawdę tam było chyba o tym bardzo dogłębnie. Nie dogadzaj wszystkim. Nie dogadzaj wszystkim. Gdy koncentrujesz się na życiu zgodnie ze standardami innych ludzi, nie poświęcasz wystarczająco dużo czasu na podnoszenie własnych. Niektórzy oczekują, że będziesz zachowywać się w określony sposób i maszerować w rytm ich nudnego bębna. Znajome, prawda? Oni znajdują bezpieczeństwo w monotonii, ale w tobie rozbrzmiewa piękny rytm. Twój talent jest po to, by się nim dzielić. Nie umniejszaj sobie, aby dopasować się do innych lub zdobyć aprobatę. Zamiast tego odrzuć swoją potrzebę dogadzania innym i po prostu bądź wspaniałością. Aż mam ciarki, jak to przeczytałem, więc no tutaj to jest piękne podsumowanie moich wniosków, to co się i u mnie dzieje, że tak naprawdę jeśli wszystko, co jest w tobie, emocje, ciało, sytuacje są zgodne z tobą, tak wszystko się dzieje dla ciebie, nie przeciwko tobie. No, myślę, że piękniejszego czytania na ten cały tydzień czerwcowy nie mogłem sobie tutaj wymarzyć. Cieszę się bardzo, bo w rytm tego bębna, który tutaj dzwoni w Dolinie Cudów, no, będzie działo się dużo i każdy może przyjść ze swoim bębenkiem. I tutaj te słowa mówię bardzo dosłownie, bo zresztą zobaczycie tą zapowiedź dzisiejszego tego spotkania, które tak naprawdę będzie tym wstępem do urodzin Doliny Cudów, które odbędą się 5 i 6 sierpnia. I online, i stacjonarnie tutaj w Wielkiej Brytanii, którego już nie mogę się doczekać. Ja tymczasem życzę Wam cudownego tygodnia, pełnego prowadzenia, pełnego konsekwencji, działania, działania i dogadzania sobie. Sobie. Jeszcze tylko pozwólcie, że na koniec przeczytam. Niektórzy oczekują, że będziesz się zachowywać w określony sposób i maszerować w rytm ich nudnego bębna. Cudownego tygodnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia dzisiaj o godzinie 19:30 czasu angielskiego, 20:30 czasu polskiego. Do zobaczenia.